No jestem. Ja nie wiem, sobie może usiądę. Witamy serdecznie, słuchajcie, jesteśmy na żywo dzisiaj z Rjukan. Do Rjukan przyjechał nasz cycek, Tomasz Giza.
Witam, witam serdecznie.
U mnie też już cycek rośnie, także jest dobrze. No i mamy taką sytuację, bo chcieliśmy zrobić taki program dla Was, skorzystając z okazji tego, że jest Tomek. Korzystamy z jego wiedzy, chcemy się najeść i chcemy się z Wami nią podzielić. Mamy tutaj naszego kolegę, mieszka też w Rjukan, Krzysiek. No i Krzysiek tutaj zaczął ćwiczyć. W jaki sposób to robił i dlaczego nie ma efektów? O tym właśnie przeprowadzi krótki wywiad. Właśnie tak robi Tomasz ze swoimi podopiecznymi, przeprowadzając krótki wywiad i później doprowadza swoimi radami do tego, żeby jednak ten efekt był widoczny. Zapraszam do rozmowy Tomasza z Krzysztofem.
Dobra, witam serdecznie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jak naprawdę jak zacząć ćwiczyć, na co zwracać uwagę przy doboru tutaj odpowiednich ćwiczeń, jak często trenować, z jaką intensywnością, no i czy warto, że tak powiem, próbować sobie to robić samemu, czy lepiej zgłosić się tutaj do kogoś z doświadczeniem, kto wskaże nam gotową drogę. Cześć Krzysiek, witam serdecznie.
Cześć, witam wszystkich.
Dobra, powiedz mi tak, jak długo ćwiczysz?
No, ja zacząłem jakieś 3 miesiące temu, dokładnie może gdzieś na początku lutego. I zacząłem ćwiczyć dość, dość intensywnie, bo praktycznie każdego dnia, 7 dni w tygodniu byłem na siłowni i jestem cały czas tutaj. Z tym, że właśnie wydaje mi się i tak uważam, że po prostu za dużo i za często, że się przetrenowałem, że tak powiem.
Mhm. Co było twoim takim bodźcem, motorem napędowym, że nagle, że tak powiem, nie robiliście nic, a postanowiłeś 7 razy w tygodniu chodzić, bo to jest bardzo, bardzo dużo, dużo razy w tygodniu.
No tak, zgadza się. Tak, może zacznę od początku, że przez ostatnie 20 ponad lat nie robiłem nic i w końcu coś postanowiłem zrobić ze sobą, żeby dobrze wyglądać, nie? I to było właśnie jakby głównym moim takim celem i motorem napędowym.
Ile czasu się zbierałeś w sobie, żeby zrobić ten krok? W sumie o 180 stopni, nie?
No tak.
Krok.
No dość sporo, bo no, z rok albo dwa to na pewno. W końcu tak.
Już myślałeś, żeby to po prostu zacząć coś z sobą robić i czy to było twoje pierwsze podejście, czy było już kilka prób przedtem?
Nie, myślę, że to jest takie pierwsze tak naprawdę podejście takie główne, zasadnicze, że wybrałem się na siłownię.
Mhm.
7 razy w tygodniu to jest stanowczo za dużo, nie? Jeżeli jesteś, wiesz, że tak powiem, powiedzmy sobie tak, osoba, która nie robi, że tak powiem, ty pracujesz fizycznie, tak?
Tak.
To powiedzmy, że ze swoją aktywnością gdzieś będziesz na poziomie powiedzmy 3, tak? Załóżmy, że mamy 10 poziomów. Osoba totalnie nie robiąca gdzieś tam nic z jakąś mega dużą otyłością będzie na osobie gdzieś powiedzmy na poziomie 1, ty będziesz gdzieś na poziomie 3-4, nie? I jeżeli chciałbyś się dostać, wiesz, no, ten poziom 10, no to nie można, nie da rady też, że tak powiem, tego przeskoczyć tam z trójki od razu na dziesiątkę, to trzeba sobie zrobić małymi krokami, nie?
Rozumiem.
Jeżeli, wiesz, pracujesz fizycznie, jesteś w ruchu cały dzień i tak dalej, bardzo duży plus dla ciebie, ale twoje ciało, twój układ nerwowy, on tak naprawdę nie jest przystosowany do tego rodzaju po prostu ćwiczeń i ten proces on trwa, nie? Więc ten dobór ćwiczeń, on powinien wyglądać w ten sposób. Najlepiej to zrobić też pod okiem kogoś doświadczonego, żeby na początku poświęcić sobie nawet te pierwsze półtorej miesiąca, no jeżeli, że tak powiem, nie było robione nic przez 20 lat, to te półtorej miesiąca też nie jest jakimś takim czasem, w którym zrobimy nie wiadomo co, nie?
Zrobi się, tak, wszystko, rozumiem.
Więc bardzo fajną rzeczą byłoby po prostu przez pierwsze półtorej miesiąca się pouczyć tego, zaznajomić się z podstawowymi wzorcami ruchowymi. Ja bym tutaj wybrał kilka podstawowych ćwiczeń i je po prostu sobie powielał, udoskonalał, nie? Oczywiście pierwszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, to jest analiza tutaj postawy ciała, nie? Już patrząc na przykład na ciebie, tutaj troszeczkę plecy nam się okrąglą, nie? Obojczyk się wysuwa do przodu, łopatka nam, o, jakbyś stanął bokiem, może też pokażę, nie? Tutaj łopatka też jest lekko odstająca i ona, że tak powiem, nieprawidłowo pracuje, nie? Ona się nie schodzi, ona się nie rozchodzi i tutaj taki Krzysiek będzie narażony na urazy na przykład barku. Większe przeciążenie będzie na tutaj przód po prostu barku i też jeśli chodzi z punktu widzenia takiego anatomicznego, istnieje tutaj zdecydowanie większe ryzyko kontuzji. No i
Jak temu zapobiec w takiej sytuacji?
z punktu widzenia sylwetkowego, tą klatkę piersiową, to panom zależy często, żeby po prostu rozbudować chodząc na siłownię, będzie ciężej rozbudować, ponieważ ta łopatka
Będzie się schować.
nam ucieka, jest odstająca i ta klatka nie jest rozciągnięta, tylko ona jest skrócona, nie? Więc tutaj pierwszą rzeczą, jaką trzeba byłoby zrobić, no to dobrać sobie te ćwiczenia, które będą korygowały tobie tą wadę postawy, tak? Czyli powinniśmy dobrać takie ćwiczenia po rozgrzewce, które będą rozciągać tobie klatkę piersiową, ona nam się wtedy ładnie otworzy, te włókna nam się rozciągną i wzmocnić te mięśnie po prostu z tyłu i pracować troszeczkę nad mobilnością łopatki, nie? Taki zestaw ćwiczeń powinien zajmować 10-15 minut, wykonywany przed po prostu każdym treningiem, albo nawet po prostu codziennie rano w formie takiej porannej gimnastyki, nie? My sobie taki zestaw ćwiczeń dobierzemy, tak żeby tutaj Ciebie po prostu od tej strony skorygować. Ty też rozmawiając wcześniej ze mną też wspominałeś, że te urazy barków już się po tych 3 miesiącach się pojawiają, nie?
Tak. Pojawiają się i to dość intensywne takie.
W jaki sposób sobie dobierałeś ćwiczenia?
To znaczy, no ja w końcu właściwie to nie wiedziałem, jak mam to robić i tak według własnych zasad sobie to tak dobierałem, że tak powiem.
Mhm.
Nie miałem pojęcia w ogóle i miałem rozgrzewkę, taką krótką zawsze, jak przychodziłem, się rozgrzewałem i normalnie potem siadałem na przyrząd i robiłem sobie po kolei wszystko.
Każdą maszynę po kolei sobie gdzieś tam obskakiwałeś, czyli trenowałeś.
Tak.
Maszyny te, które tutaj są, tak?
Tak, już te są
Mamy maszyny na nogi, maszyny na klatkę, maszyny na plecy, na barki.
Wystarczające są dla... Mhm.
Są wystarczające, duża szkoda, że nie ma wolnych obciążeń, nie?
Mhm.
Ale sensowny program jesteśmy w stanie sobie z tego skonstruować. Jeśli chodzi o taki rozruch, jeżeli ty sobie przeskoczyłeś każdą maszynę po kolei i tak dalej, jest to gdzieś po prostu, jest to powiedzmy z punktu widzenia takiego rozruchu gdzieś tam w miarę okej, nie? Brakuje tych ćwiczeń funkcjonalnych, ćwiczeń korygujących, no i takiego sensownego po prostu tego rozbicia, bo trenując, wykonując to samo przez 7 dni w tygodniu, dzień po dniu, te przeciążenia już wystąpią w drugim tygodniu, nie? Bo ciało się nie regeneruje, nie ma odpowiedniej regeneracji. No i wtedy ryzyko kontuzji, gorsze samopoczucie i tak dalej, no to jest bardzo, że tak powiem, często występujący objaw, nie? My zrobimy to sobie profesjonalnie, czyli tak, dobierzemy najpierw ćwiczenia korygujące i potem sobie skonstruujemy odpowiedni zestaw ćwiczeń i sobie zastosujemy metodę treningu dzielonego, czyli będziesz sobie dzielił. Jeżeli chcesz trenować często, musimy sobie te partie podzielić. Część wykonasz dzisiaj, część możesz wykonać jutro. Niech ta partia, która pracuje dzisiaj, ona nie pracuje w dniu jutrzejszym i odwrotnie.
żeby odpoczęła, tak?
Tak, żeby odpoczęła i to będziemy sobie przeplatać odpowiednio, nie?
Tomek, zobaczyliśmy tutaj przed chwilą właśnie analizę jakby twojego podopiecznego, bo Krzysiek w tej chwili staje się twoim podopiecznym. Jak to wygląda dla osób, które są daleko od ciebie? Gdzie mogą się zarejestrować, w jaki sposób mogą się z tobą skontaktować, skonsultować i poradzić o to, co ty możesz jakby zrobić dla nich?
Ja jestem dostępny tak, u siebie mam, że tak powiem, swoją platformę treningową gizafit.com i tam profesjonalnie, że tak powiem, dobieram zestaw ćwiczeń do danej osoby. To jest tak blisko mnie. <laughs>
Nie bój się.
No, także gizafit.com. W pakiecie treningowym każda osoba ma odpowiedni zestaw ćwiczeń. Zestaw ćwiczeń jest przedzielany indywidualnie do danej osoby. Taka osoba w takim planie ćwiczeń widzi filmik instruktażowy, pełną instrukcję, jak krok po kroku wykonać dane ćwiczenie, jest kontakt ze mną.
Mhm.
Po W każdych 2 tygodniach jest analiza po prostu postępów i ustalamy dalszy plan działania.
Wszyscy też wiemy, że ćwiczenia to nie wszystko, jeszcze odpowiednia dieta jest ważna.
Tak,
I co z tym?
odpowiednia dieta, odpowiednia suplementacja, będzie to duży krok ku sukcesowi. Myślę, że nawet osoby zmagające się z nadwagą, osoby zaczynające trenować, no to w 65% będą to osoby gdzieś po prostu z nadwagą. Tak żeby...
Ale jesteś magistrem w tej dziedzinie i ja dążę do tego właśnie, żebyś też powiedział, że wszystkie te informacje dotyczące i ćwiczeń, i żywienia możemy zdobyć na twojej stronie, która jest tutaj wylinkowana w tym programie, tak?
Tak.
Mhm, czyli cały kompleks tutaj przechodzimy, czyli cały kompleks możemy mieć załatwiony u ciebie na tej stronie, tak?
Tak, i żywieniowo, i treningowo jest, że tak powiem, u nas zespół też dietetyków, którzy profesjonalnie dobiorą dietę do indywidualnych potrzeb. Dieta przy osobach walczących z nadwagą, otyłością i tak dalej, to będzie 75% sukcesu. Ćwiczenia powinny stanowić tutaj dodatek. W przypadku Krzyśka, Krzysiek już nam tutaj schudł, on chce budować, więc ten rozkład będzie 50 do 50. Jest to mega istotne, aby to robić po prostu z kontrolą.
No właśnie, z kontrolą, bo tak jak Krzysiek powiedział, on nie zauważał u siebie efektu, zaczęły go stawy boleć i tak dalej. No ty wskazałeś od razu na problem i jakby Krzysiek doszło do niego, że o kurczę, jednak warto zapytać eksperta. My, Radio Wataha, współpracujemy z Tomaszem i będziemy współpracować cały czas, także z naszej strony będziecie dostawali informacje wszystkie te, które będzie chciał nam przekazać Tomasz. I zazwyczaj zawsze go wykorzystuję, kiedy tutaj jest. Także dziękujemy Tobie bardzo za dzisiejszy dzień. No i zapraszamy na gizafit.com.
Tak, gizafit.com. Ja dzisiaj troszeczkę tutaj potrenuję z Krzysztofem. Już, że tak powiem, indywidualnie sobie tutaj dobierzemy pewne ćwiczenia na początek dzisiaj, aby korygować tą jego wadę postawy i później ułożymy odpowiedni plan ćwiczeń.
Mhm. Dziękuję, dziękujemy Tobie, Krzysiu. Dzięki za odwagę, bo nie każdy ma odwagę się tutaj stawić na żywo.
Dziękuję również.
To był program na żywo Radio Wataha.
Rozumiem.
Łukasz Pawłowicz, Krzysiek i Tomasz Giza. Do usłyszenia, do zobaczenia i miłego weekendu.